Cześć, dzisiaj zapraszam Was oczywiście na otwieranie kolejnego kalendarza adwentowego, ale zanim to muszę Wam powiedzieć o super promocji, jaką znalazłam, która wchodzi na kalendarze adwentowe, a to się jednak nieczęsto zdarza. Słuchajcie, kod rabatowy w Sephorze 20%, wrzucę Wam informacje w opisie oraz linki do poszczególnych produktów i wchodzi on na zestaw z Estee Lauder, tą słynną walizeczkę, kuferek. Słuchajcie, z kodem ona wychodzi za 495 zł, a 1850 ma wartość. Jutro będę otwierać ją na kanale, ale już dziś Wam o tym mówię, ponieważ bardzo szybko zazwyczaj się wyprzedaje, to jest fakt. I słuchajcie, można to podarować komuś na prezent, ale również można z tego zestawu zrobić kilka prezentów, więc wiem, zawsze co roku mówicie, że po prostu jest to rewelacja. A druga sprawa to kalendarze Rituals, które bardzo lubicie. Słuchajcie, ja otworzyłam dwa. Trzeci najdroższy, ja go kupiłam, także będzie w przyszłym tygodniu na kanale, ale według mojej obczajki najlepsza jest ta najtańsza choinka. No i słuchajcie, pierwszy raz pojawia się na nią rabacik. To jest kalendarz po prostu ogromny i z kodem rabatowym wychodzi 255 zł, a wartość kosmetyków to 585 zł, więc serio polecam właśnie ją, bo rewelacja. Jeżeli lubicie Rituals, no to koniecznie, a jeżeli nie znacie, no to też koniecznie, żeby spróbować, bo uważam, że naprawdę, jeżeli chodzi o kalendarz adwentowy jednej marki, jest to jedna z lepszych propozycji. Następnie kalendarz, który otwierałam w tym tygodniu, Flow, czyli to jest marka Anny Lewandowskiej. Jest to dość drogi kalendarz, więc dlatego z kodem naprawdę bardzo się opłaca. 519 zł z kodem. No więc tutaj mamy naprawdę bardzo duże pudełko, a w dzisiejszym odcinku otworzę kalendarz 12-dniowy z Benefit, który również wchodzi na promocję. Słuchajcie, tutaj jego cena to tylko 268 zł, więc naprawdę spoko. A wiecie, że te produkty z Benefitu, no to też są w dużej cenie. I słuchajcie, także mówię, linki do wszystkich produktów, które Wam tutaj pokazałam, zostawiam Wam w opisie. Zostawiam Wam również link do mojego jesieniarskiego sweterka z liskiem, pasuje do moich pazurków i zabieramy się za otwieranie. Dajcie znać, czy na któryś z tych kalendarzy się skusicie, o którym Wam dzisiaj powiedziałam. Łowca promocji pozdrawia! Kochani, jeżeli chodzi o ten kalendarz adwentowy, to oczywiście Benefit co roku wypuszcza 12-dniową wersję z pudełeczkami. Ja przeliczę ceny każdego produktu i Wam podam. Zaczynamy od pierwszego pudełeczka. Tutaj z kodem rabatowym wychodzi 268 zł, więc 22 zł za jedno pudełko tu wychodzi. Także słuchajcie, pierwszy kosmetyk. Wiemy, że na pewno będzie tutaj dużo produktów, na pewno do brwi, do rzęs, no i do policzków. Mamy kredeczkę. Tutaj mamy kredeczkę do brwi Precisely My Brow Pencil, czyli tutaj, słuchajcie, mamy numer 4, czyli taki w miarę uniwersalny, pojemność 0,04 Gramów. Już Wam pokazuję, jak wygląda kolorek. Jest to kredka wykręcana. Natomiast jeżeli chodzi o cenę, tutaj za ten produkt wychodzi 92 zł. Dosyć dużo jego jest i słuchajcie, wszystkie te produkty, czy to w mniejszych, czy w większych pojemnościach, które znajdziemy w kalendarzu, można kupić, bo również oni sprzedają takie wersje travel size. Sorry, coś mi tutaj ostrość nie łapie, ale taki cienki ten produkcik. Także mamy taką kredeczkę. I dwójeczka. Dajcie mi koniecznie znać, czy macie swój ulubiony produkt z Benefitu. Ja uwielbiam ich ten transparentny żel do brwi. Bardzo lubię też produkty do policzków. Miałam kiedyś paletkę, też bronzer, taki wiecie, oddzielnie ten hula klasyczny, bardzo lubię. Także rewelacja, więc cieszę się zawsze na ten kalendarz adwentowy. Więc myślę, że to jest bardzo fajna sprawa dla osób, które lubią Benefit, no i chcą używać ich produktów, bo tutaj w zestawach i w kalendarzach oczywiście wychodzi to wiele taniej, lub dla osób, które chcą poznać markę. I tutaj mamy roller liner, czyli eyeliner, już Wam pokazuję końcóweczkę, jest to taka gąbeczka dość precyzyjna. Jeśli chodzi o cenę, mamy tutaj produkt travel size i wychodzi mi on za 65 zł. Jeśli chodzi o pojemność, mamy tutaj pół mililitra. I trójeczka. Zobaczymy, czy będą tutaj produkty, na które ja czekam, ale obstawiam, że tak. Więc w środku znajduje się, słuchajcie, może tusz do rzęs. Tusze do rzęs też są bardzo fajne, ładnie rozdzielają tutaj rzęsy, także ja byłam zadowolona. Miałam kiedyś, słuchajcie, też ten taki rozświetlacz płynny. Ja nie wiem, czy oni dalej go mają, ale dość dużo produktów z Benefitu przetestowałam, także jeżeli chodzi o maskarę, mamy tutaj Bad Gal Bang. Już Wam pokazuję ten tusz do rzęs, jak wygląda jego szczoteczka silikonowa. Jeśli chodzi o cenę, mamy tutaj w pojemności 3 gramy ten tusz do rzęs i kosztuje on 71 zł. I jedziemy z czwóreczką. Tutaj takie kolejne podłużne opakowanie. Sprawdźmy zawartość. Naprawdę rewelacja. O, tu mamy jakąś tubkę. Nie mogę się doczekać. To słuchajcie, jak odpakowywanie jajek niespodzianek, tak Wam powiem szczerze. I w środeczku mamy klasyczny ich produkt The Porefessional, czyli jest to baza. Ona jest nawilżająca, ale również wygładza nam pory. Tutaj mamy pojemność 7,5 ml i ta pojemność kosztuje 90 zł. Ona się różni tym od tej klasycznej wersji, że jest po prostu bardziej nawilżająca. I piąteczka, co będzie w środku. Powiem Wam, że dość ciężkie tutaj opakowanie. Już od razu otwieram. Trochę jakbym takie cukiereczki odpakowywała, wiecie, co na choince wiszą. O, i ten tusz kiedyś używałam. On się nazywa They Are Real i on ma taką silikonową szczoteczkę z dość krótkimi włoskami, z tego co pamiętam, dokładnie tak. Także każda Każdy tusz coś innego tutaj, słuchajcie, nam daje, więc spoko, możemy sobie potestować i później kupić też na przykład w promocji w dobrej cenie. Jeżeli chodzi o pojemność, 3 gramy, cena to 62 zł i jedziemy z szósteczką, więc jak widzicie, no ten kalendarz naprawdę dość szybko się zwraca, jeżeli chodzi o cenę zakupu. Mikołajki, bądź nie, jeżeli ktoś otwiera codziennie na przykład ten kalendarz i ma dwa kalendarze, no ale też można co drugi dzień otwierać, albo po prostu wydaje mi się, że to też jest fajny pomysł na prezent pod choinkę, taki zestaw. Naprawdę, oj, niedużo on kosztuje. I tutaj mamy produkcik do brwi Gimme Brow, czyli jest to, słuchajcie, trójeczka, żel do brwi utrwalający, ale on jest z delikatnym kolorkiem. Ja osobiście wolę transparentne, ale jeżeli ktoś lubi, to jak najbardziej. Tutaj mamy taką mini szczoteczkę, więc myślę, że naprawdę precyzyjnie możemy sobie te brwi ogarnąć. Jeśli chodzi o pojemność, mamy tutaj 1,5 grama i wychodzi mi za ten produkt 82 zł. I uwaga, patrzcie, mamy siódme pudełeczko i zupełnie inna wielkość, więc obstawiam, że będzie tutaj produkt do policzków, na który nie ukrywam, bardzo czekam, bo powiem Wam, że jak rozkminiałam moją kosmetyczkę, a często po prostu gdzieś tam jeżdżę i potrzebuję jednak mniejszych pojemności, to bardzo by mi się przydało. O, zazwyczaj były w takich plastikowych opakowaniach, których tak do końca nie lubiłam, a tutaj mamy w takim papierowym mini wersję Dandeliona, czyli różu, bardzo fajnego. I taka miniaturowa wersja kosztuje 89 zł. Róż jest taki delikatnie rozświetlający, ma naprawdę malutkie drobinki. Jeżeli chodzi o jego gramaturę, to jest 2,5 grama. Jedziemy od razu z ósemeczką. Naprawdę fajowo mi się otwiera ten kalendarz adwentowy, mimo że te produkty co roku są podobne, ale dla mnie jest to ok, bo po prostu wsadzają tutaj swoje klasyki. Jeżeli je lubimy, możemy do nich wrócić, a jeżeli nie znamy, możemy przetestować. Tusze do rzęs tutaj, jak widzicie, latają, a kolejny tusz ma nazwę Roller Lash. I już Wam pokazuję szczoteczkę, jak ona wygląda. Tutaj, słuchajcie, mamy również takie krótkie silikonowe włoski, ale jest ona taka bardziej wygięta. Cena 71 zł za 3 gramy. Okieneczko kolejne, dziewiąteczka. Czym nas tym razem zaskoczą? Ja czekam na mój produkt do brwi ulubiony. Mam nadzieję, że się trafi, ale trochę mam przeczucie, że sobie go teraz wypowiedziałam. <laughs> Nie mam żadnych spoilerów, co jest w okienku, co było bez sensu, wiecie, po prostu byłoby to nudne, wiedząc co jest, ale dokładnie tak.
24-godzinny utrwalacz do brwi Brow Setter. Kocham ten produkt, słuchajcie, hit, uwielbiam, także zawsze, zawsze go używam. Mega trzyma. Ja mam długie włoski na brwiach i mega fajnie je układa i trzyma. Rewelacja. Pojemność 2 gramy, 47 zł. No może to się wydawać, że jest mało, ale serio, jak miałam pełnowymiarowe <clears throat> produkty, to naprawdę starczały na bardzo długo, więc takie miniaturki, ja w sumie teraz miniaturkę od kilku miesięcy też używam z jakiegoś tam innego kalendarza adwentowego. No i dziesiątka, słuchajcie, no to tuż tutaj również możemy się spodziewać produktu do policzków. Ja myślę, że był róż, no to bronzer. Czas na bronzer, więc myślę, że to będzie Hoola. I tak jest, Hoola Mini. I zdecydowanie fajnie, że poprawili te opakowania, bo są lepsze. Tu mi się folia odkleiła, ale od razu przy okazji możemy otworzyć. Te bronzery, słuchajcie, mają też swoją wersję light, czyli jeszcze taki bardziej jaśniejszy, ale uważam, że ten kolor jest naprawdę bardzo uniwersalny i jest to odcień chłodny. Tutaj również pojemność 2,5 grama i za taki oto produkcik wychodzi 56 zł i jedenastka, więc przedostatnie opakowanie. W ogóle zobaczyłam, że to jest jakaś karteczka. Można sobie, słuchajcie, jak komuś na prezent dajemy tutaj podpisać. Także spoko. Dobra, przechodzimy do pudełka, bo zawartość jednak nas najbardziej interesuje w jedenastce. Tutaj coś, słuchajcie, kolejna tubeczka, więc pewnie to będzie ta baza na pory w wersji klasycznej. Tak obstawiam. Otwieram mojego cukiereczka i dokładnie tak ona wygląda. The Porefessional. I pojemność mamy ponownie 7,5 grama i dokładnie takie pojemności można kupić w Sephorze. I tutaj ponowna cena 90 zł. Numer 12. No to czego tu się spodziewamy? Słuchajcie, coś do brwi czy do rzęs? Jak myślicie? Ja myślę, że chyba będzie do rzęs jakiś kolejny tusz do przetestowanka. I mamy tutaj wersję tego tuszu do rzęs, który już nam się trafił. They Are Real, tylko to jest wersja magnet. Tutaj są jakieś, słuchajcie, magnesowe tematy. Spójrzcie, jak to wygląda. Taka oto szczoteczka. To jest, słuchajcie, szczoteczka o magnetycznym rdzeniu, która przyciąga magnetyczną formułę. Także no tutaj ciekawe tematy, bo podobno jakoś inaczej to działa na nasze rzęsy. 62 zł za 3 gramy i czas na podliczenie. Więc uwaga, moi drodzy, ten kalendarz po rabacie 268 zł kosztuje, a wartość kosmetyków 887, czyli mamy aż 619 zł zysku.
Więc cenowo jak zwykle opłacalnie. Produkty też znanej marki, dobrej jakości. No ale czekam na Wasze opinie, co o nim myślicie, no i czy kusicie się na jakiś kalendarz adwentowy, a kto dotrwał do końca tego odcinka i ma ochotę napisać komentarz, nie kalendarz, <laughs> zapraszam do napisania lisek. I słuchajcie, jeżeli lubicie moją pracę, podoba Wam się to, co tutaj robię, właśnie przeliczanie, nagrywanie, no to wrzucam, słuchajcie, linka do stronki, gdzie można postawić mi wirtualną kawkę, jeśli macie chęć. Buźka i do zobaczenia jutro w kolejnym odcinku z kalendarzem adwentowym. Pa, pa!